Zapraszamy w niedzielę 17 kwietnia na godzinę 16 do Opery Śląskiej w Bytomiu na spektakl operetkowy Głos się zrywo, dusza śpiewo. W spektaklu doborowa obsada, wspaniałe głosy i kreacje, przezabawne dialogi po śląsku, a wszystko w interpretacji Mariana Makuli. Fabuła opowiada o perypetiach Rosy Klosy, bogatej wdowy po piłkarzu Bundesligi, która wraca do swojego hajmatu z zamiarem wyjścia za mąż i sponsorowania Zagłębia Sosnowiec. Warto to zobaczyć. Głos się zrywo, dusza śpiewo w Operze Śląskiej w Bytomiu w niedzielę 17 kwietnia o godzinie 16.